Senna! Senna! Gdzie ona może być? Senna? Czy to ty? Uważaj! Co ty zrobiłeś?
To już nie była twoja żona. Viego zabrał jej duszę.
Gdzie on teraz jest?
Właśnie tu mamy problem. On gdzieś tu się kręci.
O wilku mowa.
Znowu ty? Zabiłem wszystkie twoich przyjaciół. I teraz chcesz walczyć ze mną samotnie?
Nie masz sumienia, Viego.
Dalej się nie nauczyłeś. Czy człowiek po zabójstwie tysięcy niewinnych istnień ma jeszcze jakieś sumienie?
Powstrzymam cię.
O, nie ty pierwszy. Głupcze, jeszcze dziś pochłonę i twoją duszę. Jego się tutaj nawet nie spodziewałem.
Dziś zginiesz. I to będzie koniec twojego panowania. Gotów na śmierć?
To będzie zabawne.
Krabiku, gdzie jesteś? To przyjdę później.
Zbyt łatwe. A teraz wasza kolej. Teraz i ty powalcz o swoją duszę razem z WhiteersCup. Zapisy już 26 czerwca.